Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Jesteśmy w Giżycku i udamy się teraz na Molo w Giżycku. Dojść można taką kładką oraz od strony lądowej. Ale skorzystamy z kładki, bo wydaje się, że jest to ciekawsza opcja. Molo to nie jest takie standardowe molo, które wychodzi prostopadle od plaży, tylko równolegle do nabrzeża w Giżycku. Taki chodnik nazywa się molem. Zaraz będziemy mogli zobaczyć, jak to wygląda. Tylko przejdziemy kładką na drugą stronę. Tutaj można skorzystać z takiej fajnej usługi. Trzy jeziora, trzy kanały w jedną godzinę. Około trzydzieści złotych kosztuje taka atrakcja. Dzieci do lat dziesięciu, dziesięć do dwudziestu złotych i dzieci do lat trzech gratis. Tutaj mamy też ekomarinę dla pływających jachtami, żaglówkami i tak dalej. Ok, już powolutku dochodzimy do mola. Bardzo dużo pięknych łodzi do wynajęcia, do sprzedania. Tutaj mamy jezioro Niegocin. I to, co tutaj widzicie, to jest molo. Tu sobie spacerujemy do końca i z powrotem. I ten deptak nazywa się Molem w Giżycku. A tam jest plaża miejska.
Tutaj mamy windę, więc jeśli jest taka potrzeba, można skorzystać z windy. I tutaj jest molo. Ławeczki, można sobie tu usiąść. Fajny widok z tego mostu, z tej takiej kładki. Można sobie tutaj dojść i windą albo po schodach zejść w dół i przejść się po tym właśnie tutaj molo. Kłódki. Fajny widok jest z tej konstrukcji na jezioro Niegocin. Tu jest druga część mola. Pierwszy raz spotykam się z molem, które jest równoległe do nabrzeża, ale jest to swego rodzaju ciekawostka. Oczywiście ja nie będę korzystał z windy, ponieważ nogi mam sprawne, więc idziemy na molo. Ciekawe miejsce, ładnie, czysto, przyjemnie.
Tak to się prezentuje. Kaczki. Nie bardzo mi to idzie. Ekomarina Giżycko. I bardzo dużo ławeczek, w związku z czym jest to świetne rozwiązanie dla turystów, którzy przychodząc tutaj mogą sobie usiąść na ławeczce i po prostu podziwiać jezioro i płynące żaglówki. O, na przykład ja sobie tak teraz zrobię. Proszę bardzo. Podziwiamy, podziwiamy. No dobra, ale film nie jest o mnie, tylko o Molo w Giżycku. Dojdziemy do końca. Jak to wygląda. Zapomniałem, jak nazywają się te gwiazdki betonowe, które zabezpieczają przed falami i wzmacniają nabrzeże. Ale być może wy pamiętacie albo wiecie, to napiszcie w komentarzu, jak się to nazywa. Bardzo dużo żagli na jeziorze. Czyli de facto te molo jest równoległe względem Ekomariny Giżycko. A w oddali można zobaczyć wieżę ciśnień, inaczej nazywaną wodną wieżą w Giżycku. Film z tego miejsca jest już na kanale, możecie sobie zobaczyć. I już jesteśmy przy końcówce mola w Giżycku. Aż brakuje tutaj jakiegoś elementu takiego charakterystycznego poza tą lampą na środku. Na przykład jakiegoś ciekawego elementu charakterystycznego dla Giżycka, na przykład jakiejś łodzi albo jakiegoś specjalnego punktu informacyjnego, takiego, które informuje nas o Giżycku, infografiki, albo nawet jakiegoś specjalnego takiego miejsca, gdzie można sobie zrobić zdjęcie rodzinne i będzie charakterystyczne z napisem Giżycko. Czegoś tu brakuje, tak mi się wydaje. Ogólnie sama infrastruktura rewelacja. Tutaj wypływają łodzie z Ekomariny. I tak wygląda w całości Molo w Giżycku. Ciekawe miejsce, warte odwiedzenia. Napiszcie w komentarzu, czy tutaj byliście, czy też nie. Może planujecie. Ja na pewno Was do tego zachęcam. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!